Euronews po polsku. Mija już 13 dni od tajemniczego zniknięcia samolotu Boeing 777 należącego do malezyjskich linii lotniczych. Wciąż trwa obserwacja powierzchni Oceanu Indyjskiego w sektorze wskazanym przez władze Australii. Tam właśnie satelita zlokalizował dwa elementy, które mogłyby pochodzić z poszukiwanego samolotu. Większy z nich mierzył 24 metry długości. Teoria, według której malezyjski Boeing miał rozbić się na zachód od Australii, wymagałaby jeszcze wyjaśnienia, dlaczego maszyna tak bardzo oddaliła się od planowanej trasy i leciała w kierunku południowym aż do wyczerpania zapasów paliwa.
I've also been in touch with the French delegation, which is led by the French ambassador to Malaysia and includes the men who led the investigation into Air France 447 crash.
Jestem w kontakcie z francuską delegacją, powiedział malezyjski minister transportu, której przewodzi ambasador tego kraju w Malezji. W jej skład wchodzą osoby, które prowadziły poszukiwania wraku samolotu Air France.
They have agreed to assist us with considerable experience and expertise.
Zgodzili się oni, by wesprzeć nas swoim doświadczeniem i kompetencjami. Minister poinformował również, że do Pekinu udała się delegacja z Malezji, której zadaniem jest utrzymanie kontaktu z rodzinami chińskich pasażerów poszukiwanego samolotu. Stanowią oni 2/3 spośród 239 osób obecnych na pokładzie maszyny.